Najlepsze ceny w mieście!
Skorupiaki!
Najlepsze w mieście!
Kalmary!
Wejdźcie, mam najlepsze ceny!
Świeży owoc, wszystko świeże, świeże warzywa nawet, jak świeża.
Starczy? Starczy? Witam, w czym mogę pomóc? Halo? O, cześć! Trwa, dobrze?
Cześć. Hej, wy dwaj pilnować!
Najlepsze jedzenie w całym Chinatown!
Nie płacę wam za siedzenie na dupach!
Istnieją niezliczone sposoby na zabicie króla Chinatown.
Nikt tu nie wejdzie bez mojego pozwolenia.
Wykorzystanie dwunastu z nich odblokuje wyzwania. Aby obejrzeć wyzwania, zajrzyj do notatnika. Ukończone wyzwanie
U mnie, u mnie dobrze. Chciałem y, pogadać z tobą o tym, no wiesz, zamówieniu na kaczę.
Tak, tak. Wierzę.
No, zielonej.
Dobrze, to pan chciał łososia, tak?
Miłego dnia.
Chce pan gotowanego czy tatara? Coś do picia, do picia. <laughs> Napój, tak? Dobrze, to będzie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę pani, tak, dziękuję za cierpliwość. Pani
Wszyscy lubią ryby. Brokuły!
Cześć, stary.
Chodźcie na świeżutkie teriyaki!
Halo? Tak. Ach, już proszę, cieszę się, że oddzwaniacie. Tak, dzwoniłem tydzień temu i rozmawiałem z konsultantem przez dobrą godzinę, ale nic to nie dało, tak. Tak. No więc mam taki problem, że kupiłem jeden z waszych routerów bezprzewodowych i próbuję go skonfigurować tak, żeby moja bezprzewodowa drukarka mogła dogadać się z komputerem przez router, który zrobił.
Halo? O, cześć! Przyjeżdżasz? Nie mówię ci, robienie sobie powoduje euforię. Musisz przyjechać.
Tak.
Tak, tak, jestem w Chinatown. Spotkajmy się przy bramie. Jest tu. Dobra, dobra, do zobaczenia.
Dobra. Gdzie znajdę numer serii?
Co?
Na... O, dobra. Dobrze.
Centrala, mamy tu wypadek.
Jeden, dwa.
Halo?
Huh?
Tak, tak.
Cześć.
Jak to się stało?